Witamy w kolejnym odcinku Bohaterów Historii. Tym razem będziemy opowiadać o bohaterach zbiorowych, o zakonnikach, o Bernardynach ze Skępego w ziemi dobrzyńskiej. Bernardyni pojawili się w Skępem w piętnastym wieku. Powstanie i rozwój ich klasztoru w Skępem wiąże się z prywatnym objawieniem, jakie w tym miejscu otrzymał Jan z Pobiedzisk podczas panującej pod koniec piętnastego wieku epidemii dżumy. Mikołaj Kościelecki, kasztelan kruszwicki oraz jego żona Katarzyna z Szamotuł, właściciele Skępego, przekonani o prawdziwości tych objawień, wybudowali za miastem w miejscowości Wymyślin, dzisiaj dzielnica Skępego, drewnianą kaplicę. Kaplica ta była nawiedzana przez okoliczną ludność, a po tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym szóstym roku, kiedy to córka Kościeleckich Zofia umieściła w niej z wdzięczności za uzdrowienie chorych nóg niedużą drewnianą gotycką figurę Matki Bożej, miejsce te zyskało coraz więcej wiernych. Be-, Bernardyni ze Skępego i zakon Bernardynów związany jest z postacią Bernarda z Clairvaux. Postać ta, e, żyła we wczesnym średniowieczu, w jedenastym wieku. E, Bernard z Clairvaux urodził się, e, w tysiąc dziewięćdziesiątym roku, e, we Francji. E, w tysiąc sto piętnastym roku założył klasztor cystersów w Clairvaux i został jego pierwszym opatem. Zreformował macierzystą regułę zakonną i w ten sposób stworzył nowy zakon. Stał się on słynny dzięki przypisywanym mu cudom, talentowi oratorskiemu, wiedzy filozoficznej, silnej osobowości i duchowości. Był doradcą książąt, biskupów i papieży. I właśnie on stworzył zakon Bernardynów, który trafił <laughs> w kolejnych latach, pod koniec piętnastego wieku i w szesnastym wieku właśnie do Skępego. Stryj fundatora, również Mikołaj Kościelecki, dziekan gnieźnieński, sfinansował budowę murowanego kościoła i niewielkiego klasztoru dla Bernardynów właśnie w Skępem Wymyślinie. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym ósmym roku Władysław z Gielniowa, wikariusz Bernardynów, przyjął fundację i w kolejnych latach pełnił funkcję przełożonego tutejszej wspólnoty. Jest to początek szesnastego wieku. W latach tysiąc pięćset osiem do tysiąc pięćset dziesięć wybudowano, e, w Skępem Wymyślinie nowy klasztor, a następnie kościół, który pochłonął starą budowlę. Został on konsekrowany w tysiąc pięćset jedenastym roku przez Mikołaja Kościeleckiego, wówczas już biskupa chełmińskiego.
Bernardyni ze Skępego to właśnie oni tak naprawdę rozbudowali kult e, słynnej już figury Matki Bożej, o której wspominaliśmy przed chwilą, a Stolica Apostolska wydała na, e, na e, koronację tej figury zgodę e, dopiero w wieku osiemnastym. W przygotowaniu do tej uroczystości koronacyjnej dokonano wielu remontów i zmian w świątyni właśnie w Skępem, a uroczystości koronacyjne odbyły się dokładnie osiemnastego maja tysiąc siedemset pięćdziesiątego piątego roku, a celebrował je biskup Fabian Pląskowski, sufragan chełmiński w zastępstwie biskupa płockiego Jana Szembeka. W naszym materiale postanowiliśmy właśnie zdigitalizować i pokazać Państwu słynną figurę Matki Bożej Skępskiej. Bernardyni ze Skępego tak naprawdę w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym siódmym przenieśli do klasztoru parafię ze spalonego kościoła w Skępem. Wraz z zakończeniem powstania styczniowego w dziewiętnastym wieku niestety rozpoczął się trudny okres dla zakonników. Władze carskie zlikwidowały klasztor w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku. Miejsce Bernardynów zajęli księża diecezjalni, którzy dalej podtrzymywali kult figury Matki Bożej Skępskiej. Rewindykacja klasztoru na rzecz Bernardynów nastąpiła w okresie międzywojennym w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. W czasie drugiej wojny światowej zakonnicy znowu musieli opuścić Skępę, wrócili do niego po drugiej wojnie światowej. Co ciekawe, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku sanktuarium uroczyście obchodziło pięćsetlecie objawień w Skępem. W naszym cyklu Bohaterowie Historii staramy się pokazywać różnych bohaterów zbiorowych, zakonników ze Skępego, ale również bohaterów indywidualnych. W ten sposób staramy się zachęcić Państwa do poznawania dziejów naszego regionu. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania.